Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek. Ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie, jest to oczywiście kolejny odcinek. Następny tego materiału, mordeczko, zostaw tutaj oczywiście łapeczkę w górę. Ciebie to nic oczywiście nie kosztuje, także klikaj łapeczkę w górę, oglądający każdy ten odcinek. Pamiętaj tutaj, mordeczko, ci, którzy oglądają, nie subskrybuje tego kanału, no to nie wiem, mordeczko, na co czekać. Zostaw subika, żeby nie przegapić kolejnych live'ów, odcinków na tym kanale, także zostaw subika, łapeczkę w górę, napisz tutaj pod tym oczywiście, czekajcie, tam Wiesiek siedzi, jak siedzi Wiesiek, napiszcie oczywiście pod tym odcinkiem tutaj hashtag dzisiejszego odcinka, a niech będzie hashtag przystanek, a oczywiście przypnę serduszko. Jak oczywiście każdy ogląda poprzedni odcinek, no to wie oczywiście, co ja okradłem, a okradłem oczywiście tutaj zgrabiareczkę oczywiście ze złomu. A co tam, nie było oczywiście sprzedaży tego sprzedawcy oczywiście ze złomu, no nie było tego gościa, który pilnuje, no to oczywiście sobie przyjechałem, zabrałem sobie oczywiście zgrabiarkę ze złomu, a co tam, nie? No ja jestem, widzowie, dzisiaj zadowolony, bo mam tutaj, widzowie, elegancki nowy sprzęt na gospodarstwie. Zaraz zajadę, widzowie, na gospodarkę, zobaczymy, jak tam Pipcio co na ten temat powie. Mam nadzieję, że będzie zadowolony. Mam nadzieję, że może mi nie wyskrina, bo wiecie, bo on zawsze nie lubi, jak się przywozi jakieś stare, rozklekotane maszyny na gospodarstwo. Także, no wiecie, taka maszyna... O kurwa, mać, policja jedzie! Czekajcie, to chyba nie do mnie, to widzowie chyba nie do mnie. Także wiecie, maszynę mam, widzowie, elegancko, bo siano kosy dzisiaj, widzowie, ruszamy, jedziemy od razu na pole testować oczywiście zgrabiareczkę, także jak mówię, zostawiajcie łapeczkę, widzowie, już dzisiaj pod odcinkiem, bo lecimy, widzowie, po dużo łapeczek, tutaj subika na kanale, hashtag przystanek. I oczywiście mam przypnę serduszko, tam Darek ma oczywiście brama dalej rozklekotana. O, tam do kogoś chyba zajechali, to chyba nie do mnie. A to nie, widzowie, to w sumie tak sobie nie ma tego, jak w sumie w pobliżu jest, zajado. Nie, to ja, widzowie, schowam tę zgrabiarkę na wszelki wypadek, bo jakby zajechali do mnie na jakoś, wiecie, na jakoś tutaj sprawdzenie gospodarstwa albo na czegoś, no to wiecie, jak zobaczę tę zgrabiarkę, że tu ona to stoi, ja ukradłem ją, to tam nie będzie, widzowie, ją trzeba schować, bo wiecie, jak zajadę, zobaczę, że ja kurwa ukradłem ze złomu, to ja sobie dzisiaj problemów narobię. To czekajcie, to trzeba gdzieś tutaj kurwa schować w te krzaki, nie wiem. Także jakby to sprawdzać mi zaraz jakoś stodołę, czekajcie, gdzie by to schować tutaj. Bo wiecie, naprawdę, widzowie, fajny sprzęt, no nie powiecie, że nie, no naprawdę zajebisty sprzęt, żem złapał okazję. Czekajcie, bo to chyba kurwa potok jest, się zaraz wjebie do potoku jeszcze. To chyba nie przejadę. Czekajcie, bo jak zajadę, to będzie sranda. Naprawdę, widzowie, fajną zgrabiarkę, żem ukradł, nie? Bo wiecie, ona nam się przyda do zgrabiania, o to właśnie, widzowie, nam chodziło. Taką właśnie, widzowie, chciałem znaleźć zgrabiareczkę, którą będę mógł dzięki niej pozgrabiać troszeczkę, bo wiecie, bo tam jedno to tamto zgrabiarko, co żeśmy kupili, to tak średnio, nie? Dobra, tutaj postawimy, to w sumie nie zobaczy ten policja, jak to zajado. Odczepimy, na razie poczekamy, jak sprawa uciśnie. Niech ona tam sobie leży, nie wiem, dzień, dwa, Kurwa, zajechali widzowie, chyba zajechali. Chyba jednak widzowie zajechali tutaj chyba. Albo tam do Indora zajechali. Nie, do nas widzowie zajechali, także teraz widzowie trzeba być ostrożnym, nie? Bo jak znajdą zagrabiareczkę, to będzie problem, nie? Dobra, zajechali. Ma, zajechali. Co oni tu chcieli? Dobra, czekajcie, bo <laughs> wyjechać nie może. Ale jaja. Dzień dobry, panie władzo!
Dobry, z tej strony Staszek Dolny, Komenda Policji w Woli Bruntowskiej.
Co tam... Co tam się, panie aspirancie, stało?
Co panie, kurwa?
Jakaś kontrola trzeźwości, czy coś takiego?
A, jaka kontrola? Czyszczenie, kurwa, gospodarstwa będzie, panie. Jak?
Jakie czyszczenie gospodarstwa, proszę pana?
Dojechano pana Mietka asfalt?
No tak, to jestem ja.
A czego pan uciekał z ciągnikiem? Jakimś ciągnikiem pan uciekał przez policję?
A panu coś się wydawało, ja normalnie jechałem 25 na godzinę, terenie zabudowałem na gospodarstwo wracałem.
A tam radar był, że pan jechał na objeździe tutaj i kurę pan potrącił, to nie wiem. Tam gadali, że tam sąsiady, że zgłoszenie dostałem.
Kurę potrąciłem?
Tak, pan jechał i pan został i wypierniczył panu na goniarnię, to nie wiem.
<laughs> Ale ja, ale że kura tego przyjechała na objeździe, tak?
Sąsiady. Tak, i pan wziął tę kurę i pan do sąsiada wypierniczył.
Ale gdzie?
Na goniarnię.
Na gnojarni?
No i zadzwonił do mnie, żeś pan na goniarnię jego ten przyjechał, rozjechał i wywaliłeś na goniarnię do niego. Wiesz?
Nie, proszę pana, to jest jakieś oskarżenia według mnie, bo na mnie tutaj, bo ja takiego nic nie zrobiłem nawet.
Nie?
Żadnej kurwa kury nie potrąciłem, co pan?
To jakaś bójda była, tak?
No tak, to nie wiem, to pan chyba źle coś dostał, jakieś inne zgłoszenie, nie wiem.
Zgłoszenie takie dostałem. Ale to było też, że pan chyba coś ukradł, bo coś pan wiózł, kurwa, nie wiem, coś tam pan wiózł. No i dostałem zgłoszenie też o to, że pan był na złomie, u pana Grzegorza jakiegoś?
Kurwa mać.
Szpicla? Czy jakoś tak się nazywał?
No to, znaczy się, ja przejeżdżałem koło złomu.
Ty pan na złomie nie był?
Znaczy się, nie byłem na złomie, przejeżdżałem koło złomu.
Bo wiem, że jak... Słuchaj, panie, że jakaś tam ta była, jak to powiedzieć. Zgłoszenie dostaliśmy, że ukradli jakąś zgrabiarkę. To pan nie był? Na kamerach?
No, pan sprawdzał jakieś kamery tam?
Właściciel mi tam powiedział, że mnie go nie było, bo był na grządkach. Tu z tyłu zaraz, za firmą, to nie wiem.
No nie wiem, bo ja sobie tak przyjeżdżałem, ale żadnej zgrabiarki nie miałem podczepionej, panie.
Była taka zgrabiarka, stara zgrabiarka była. Taka niewybolowana zaraz z zjedzoną.
Aha, i jest we mnie oskarżenie, że ja ukradłem, tak?
Uszami.
Oskarżenia na pana nie mam, ale podejrzenie mam, że pan ukradł z złomu przewracarkę, pięciograbiarkę z patykiem. Takie żelazną ramą.
No to pan, no to słuchaj panie.
Słuchaj panie, słuchaj, tak było. Na kamerach widać było, że jakiś Massey Ferguson jechał. Ale nie wiem, czy to pan z koszulą jechał, taką inną koszulą chyba. Nie wiem, czy to pan przebrał się, czy nie. Może to pan był, nie wiem. Bo był Massey Ferguson. Taki jak teraz pan ma tu na gospie. To dużo na gospie jest taki Massey Ferguson.
No tak się akurat zdarzyło, że jechałem traktorem sobie, no może takim samym.
Ja jeszcze pójdę po sąsiadach, popytam. Tu zaraz z boku chyba pan Indor mieszka, tak? Czy jak?
No tak, no tak się składa, że to mój sąsiad, pan Inder, no.
Bo tu w pobliżu byłem, że było coś, że takie, jak pytałem się właśnie, ktoś jechał z gabiarką, kurde, pięciogwiazdowa. Widzieli, że ktoś jechał, tylko nie wiadomo kto jechał.
No to dobra, no
Wiedzieli kto. Słuchaj, maskę mieli, miał maskę taką czarną, to nie wiem.
to pan pójdzie popytać najwyżej, nie wiem.
Ja to po pobliżu to zapytam się, to może ktoś widział.
Dobra. Widzowie, mamy problemy, widzowie, mówiłem, że to do nas zajechali w sprawie zgrabiarki, że mu ukradł. Co ja, widzowie, mam teraz robić? A nie tam kurwa do potoka spuścić. Czekajcie, ten pan policjant pojechał? Czekajcie, bo jak on tam pojechał do pana Indora, do kogo on tam pojedzie? Widzę, jak on pojedzie tam do sąsiada, a ten sąsiad zawsze mnie lubi podkapować na policji. Kurwa, bo wiecie, ja jestem z nim cięty, wiecie, bo to jest sąsiad złodziej, on zawsze kradnie mi tutaj, kurwa, kury, kaczki mi zawsze, zawsze kradł. Zajechał do niego, tak! Zawsze robiłem z nim zawsze awantury, nie pokazywałem wam, widzowie, tego na odcinka, no ale to jest człowiek, z którym się nie da żyć po prostu. Także on wszystko potwierdzi, że ja ukradłem zgrabiarkę, także więc widzowie, no dzisiaj mega wtopa, chyba wpadka, policja chyba zabierze mnie do kryminału, do więzienia, bo no tego chyba zgrabiarki chyba się nie da ukryć, no ale no co ja widzowie poradzę, no jakoś tak się stało, że policja zadzwonili na policję. No i co ja mam teraz zrobić z tą zgrabiarką? Gdzie ona stoi? Czekajcie, może policja nie zobaczy, gdzie ona stoi, tutaj stoi. Chyba że tu do potoku to wyrzucić. Tutaj widzowie nie będę wyrzucał do potoku, bo przecież jak to, kurwa, jak ja wyrzucę do potoku, potem jak to stąd wyciągnę. Dobra widzowie, czego się nie robi dlatego, nie? Żeby wiecie, żeby nie pójść do więzienia. To nie może byłoby to popchać. Jak to stoi? Dobra, tak to stoi, że policja tego nie zobaczy. Tylko czekajcie, trzeba się pośpieszyć, bo jak zajedzie, to będzie problem. Tego badyla bym podniósł, może bym przykrył, to czekajcie. Tego patyka podniosę, zakryję ją. O. Dobra. Czekajcie, czekajcie, jeszcze tutaj troszkę w bok. Dobra, teraz idziemy, bo jak przyjedzie, to będzie problem. Dobra, szybko, szybko. Zobaczymy jak na sprawę, czy załatwił z kimś, czy nie. Zobaczymy, co się dzieje. Dobra, jedzie, widzowie, wraca. Dobra, wraca, ja widzowie tam nawet nie wychodzę. Ja tam nawet nie wychodzę, ja już przyjechał, widzowie, zajechał już. Dobra, zajechał znowu.
Halo, pan jest? Pan Mietku, panie Asfalt!
Będę widzowie udawał, że mnie nie ma, nie?
Panie Asfalt! Panie Asfalt, gdzie pan kurwa jest? Pan uciekł do piwnicy? Kurwa, szpital, kurwa. Durnia udaje, że to kurwa nie on był. Panie Mietku! Gdzie pan kurwa uciekł? Panie Mietku!
Trzeba się widzowie ukryć, bo będzie problem.
O, gdzie on kurwa jest? Gdzie on?
Będzie widzowie problem. Spróbuję się może widzowie tu ukryć, żeby mi ten policja nie znalazł, nie? Jakąś wymówkę zaraz znajdę.
Ale kurwa lato, kurwa stary kark mam, kurwa, będę latał za nim. Gdzie on? Panie Mietku!
Dobra, nie ma tutaj policji.
O, tu pan jest!
No dzień dobry panu, co tam się stało?
Złodzieju, co teraz wciskałeś? Mi tu kurwa siostra powiedział pan Indor, że pan kurwa przewracarkę ukradł ze złomu. Jechał pan kurwa tutaj o Masę Fergusonem jechał pan i co pan teraz? Kita będzie wciskał, że to pan nie był?
Ale co proszę pana, przecież ja przed chwilą sobie tutaj nalewałem do baniaczka wody. Kaczką.
A co mnie pan obchodzi jakieś kurwa kaczki zgnite? Widziałem, pan widział, że pan jechał przewracarką pięciogwiazdówką na gospo tutaj, bo widział, skręcał krękowska na lewo i wszystko powiedział.
A któryś tam szedł?
No ten Indor, pan Indor tutaj mieszka.
Kurwa, zajebie tego Indora starego. Dobra.
To teraz pan kurwa na niego będzie teraz gadał, to pan pobije go teraz, pójdzie na niego czy co?
Tak.
No i poszukiwanie kurwa całego gospa.
No to pan szuka!
No jak znajdę coś, to pan wiesz, nie pan lepiej nie chowa tego, nie pan, teraz się pan się teraz przyzna, teraz dopiero.
Panie, ja nie mam do czego się przyznać, bo panie, ja tutaj, że mi nic nie ukradł, ja powiedziałem, że wjechałem koło złomu, miałem podczepiony agregat jak już.
Tylko słuchaj panie, pan miał jeszcze do tego kamery. Mam się zgodzić.
Jakie kamery?
On miał kamery na budynku. Na całe gospo. Gospodarkę.
No, i co w związku z tym?
I jechał to coś masę Fergusonem, przewracarką. To chyba skradziono, nie wiem, czy pan jechał, miał swoją, czy pan ukradł z złomu, nie wiem. Muszę zobaczyć, jak ona wygląda.
A panie, a zaraz tam kurwa ukradł. No a pan też, pan masz czas, pan nie ma co robić, no to pan szukasz.
Słuchaj, słuchaj. Słuchaj panie, nie wiadomo, czy to jest ta przewracarka z złomu, te co pan ukradł z rdzą taką, to było taki kolor czerwony wiśnia taka. Stara farba taka. Nie wiem, jaki to pan miał.
No nie, proszę pana, no ja jechałem z agregatem.
Jak kurwa pan z agregatem jechał, to Masę Ferguson jechał jakimś zgrabiarką i skręcał tu w tę stronę. No nie wiem, czy pan jechał, a tu widzę, że to pan Masę Fergusona miał, to chyba na gospie innej nie widziałem Masę Fergusona.
Panie, słuchaj, panie, słuchaj, to może panu się pomyli, może nie ten traktor, może ten sam, ale ja wtedy byłem w domu, ja pierogi jadam. I może przyjeżdżę koło jego gospodarstwa, może jednak ten złodziej uciekł.
No nie wiem. Ja przeszukam całą gospodarkę i może znajdę, bo pan coś ukrywa, pan nie chce nic powiedzieć, prawdy.
To pan nie wiem, pan zacznie szukać, nie? Bo to w sumie nie mam co do odpowiedzenia więcej.
A jak kurwa znajdę, no to będzie kara, kurwa.
No to pan szuka, ja mówię, a ja jestem...
A pójdzie do więzienia za wiesz, za jeszcze powiedzieć, panie, Kłamać jeszcze. Że pan kłamał i prawdę nie powiedział.
No to pan szukasz.
To kodeks karny i heja.
To pan szukaj.
No to poszukam.
No to pan szuka. Ja za panem będę chodził, żeby pan czegoś nie zajebał.
Tutaj słowo może.
Tutaj nie, tutaj będzie dobudówka robiona, to będę świnie trzymał.
A mnie tam... Ty pani nie dereguj, tylko ja to sprawdzę, to muszę wszystko sprawdzić, bo jak mam?
No to pan sprawdzasz.
I po te papiery wypiszę panu.
Słuchaj panie, chodź pan tu. Pan może kurwa na wozę na ogórki.
Mnie to kurwa. A na co ja jestem z miasta?
A, to dobra, to pan ma, panie!
No.
Bo mam tu kurwa koguta skiśniętego, pan może chce, wyjebie na gniarnię.
Na pan sobie już wywalił raz.
No, no proszę tak.
Chyba może to pan był chyba dzisiaj.
No dobra, no spoko panie, niech pan no tak będzie, no.
Pan się skarżyli, że pan do sąsiada, do gniarni koguta zabił, sąsiada kurę zabił, to nie wiem.
Koguta kurwa czy kura, bo wreszcie nie wiem.
To chyba kura była, kura, no.
Dobra, no to pan mówi, że kura, nie, takiego nic nie było.
Jak nie było?
Nie było, dobra, pan szukaj, bo czasu nie ma. Tam pan nie idź po lewo, bo tam panu pszczoły mogą jebać.
To poszukam. Tu nie ma, to widzę, że przewracarka jest.
Gdzieś pan tam wlazł.
Jest przewracarka jakaś ma pan tutaj.
Nie ma tutaj zaglądania, mi z winkla poszedł.
A to zamknięta ta obora, czy jak? To nie pana.
Tak, tam jest zamknięta, tam nie można wchodzić.
Ale przez was zobaczę przez te tu zobaczę.
Ale proszę mi tam nie otwierać tego.
Przez te dziury zobaczę, czy tam jest coś. Tam nie ma nic. Pszczoły są.
To pan nie lata, bo mogę pana zaraz upieprzyć.
A to zarejestrowane? Słuchaj panie, a te buty to pan na lewo sprzedaje, czy jak?
A co pana butle moje interesuje, bo ja sobie sprzedałem, co będę chciał. Jak przyjedziecie z nakazem, mogę pogadać o butli. Szukaj pan.
Nie ma nic, nie ma nic. Takie na kieszonkę coś to pytałem, nie wiem po co. Jeszcze jest tu deski, nie wiem, w tartaku, czy pan kurwa z lasu obciął. Straż nie była, straży nie było tutaj?
A co pan jest kurwa ze straży leśnej, kurwa, czy z policji?
Myśli, ten coś ze nie nie pasuje, no to co?
No to idziemy dalej. Nie idziemy dalej.
Co tu jeszcze jest? Tu jakiś tutaj jest krzaki. Może do tego, do oczka tutaj wywali, to nie wiem.
No pan może wszystko szukać sobie, to nawet nic nie ma co szukać.
Jezioro jest. Jest, nie wiem. Nie ma nic chyba. Nie ma nic.
No pan widzi, no nie ma nic tutaj.
Jezioro jest jeszcze.
Pan może szukać.
Ma.
Panu zaraz się mężczyzn moczą.
Po co ja w gumakę przyszłem dziś? Zanim na taką akcję.
Ty panie, bo tam chyba coś tam nie leżało czasem nic w tej wodzie, pan poszuka dobrze.
No, zaraz przyznał się pan, czy nie? Nie ma nic.
Co? Nie ma nic?
Nie ma.
To pan szukaj dalej.
Coś musi być. Musi na pewno, bo to wiesz, pan tutaj sąsiad koła podkapało, wiesz.
No.
Pana. Widać tutaj musi pan coś musi mieć, pan jeszcze coś ukrywa, kurwa. Wiesz, że drzewo ścięte jest, coś to pan kurwa, coś tu pan zakrywał, kurwa. Bebechy.
Nie ma takiej możliwości nawet, panie.
Drzewo, świeże ścięte drzewo jest, co ten pan katero daje?
Jakie świeże drzewo ścięte świeże, jak to stare jest?
Patrz. No. Patrz. Jeszcze kurwa pniaka zostawiłeś, kurwa, obciętego.
Gdzie? Pan pokaże mi.
Dowód jeszcze się pan pokaże.
Pan pokaże mi, kurwa, gdzie jest pniak.
To kurwa pniaka ta nie, ale pan miał szczęście, że ptaka nigdy nie ma.
No to pan przyjechał po zgrabiarkę poszukać, gdzie jest.
O kurwa, coś tu widzę!
<laughs> O kurde, mać.
Jakaś prywasarka pod ptakami.
Pan to znalazł jednak, ale to jest ta moja, to jest ta moja, panie.
Ja. Jak twoja kurwa to była. Mówiłem, czerwona z rdzą, niepomalowana, stara farba. Jest wiśnia. Jest żółte banele? Jest są.
Ale tak się, proszę pana, bo tak się składa, że ja zapomniałem właśnie o niej i taką właśnie też miałem na gospodarstwie.
Gwiazdówka to jest to. To ta pan pierniczy teraz, panie kurwa. To była ta zgrabiarka ze złomu. Właściciel przyjedzie i jeszcze potwierdzi, że to jest jego. I ten teraz przyjedzie, pan. Bo zarwuję to i jadę na policję z tym.
Panie.
I pana też biorę. Kajdanki.
Panie, może się dogadamy?
Zeznania. Co się dogadamy? Co ma pan, łapówkę pan sobie dać? Teraz kurwa głupkę panu daje?
Panie,
Weź panu pamiętaj dzisiaj.
może jakiś kurwa koguta pan będzie chciał?
Po co, jak zgnity jest.
Panie, to weź pan się dogadamy, kurwa, ja muszę siano robić.
Jaki siano pan będzie robił, jak to muszę teraz zakasować, skasować to.
Ale nie, panie, bo ja specjalnie... Dobra, ja to ukradam, tę zgrabiarkę ze złomu.
Ja się pan jeszcze przyznał, mówiłem, że pan dogadamy się kurwa.
No panie, ja musiałem to ukraść.
A po co? Po co tam pan trzeba ci problemy robić?
No bo... Siano mam.
No to kurwa każdy ma siano na wiosce. Trzeba było się dogadać ze złomu.
No ale, kurwa.
Z panem Krzysztof,
No nie było gościa i tak się zdarzyła sytuacja, że musiałem to ukraść.
z panem Grześkiem trzeba było się dogadać. Jak pan kurwa? Nie było go, to trzeba było dodzwonić do niego. A nie pan kradnie kurwa rzeczy jakie tam są ze złomu.
Panie!
A wiesz, że trochę uszkodzona jest. Nie wiem, czy pan to gdzieś przypierniczył czymś? Czy nie?
Panie, weźmy się dogadajmy.
No co będę winny gadać? No to my się nie dogadamy. To mnie do sądu doprowadzam, do sądu pani albo oddaje sprzedażarkę, albo nie.
Nie no, panie, co pan? Ja nie chcę problemu sobie robić.
Pan oddaje tę gwiazdówkę, pięciogwiazdówkę, czy do sądu sprawdzamy papiery i pan sobie papiery jeszcze ubrudzi dzisiaj.
Panie, weź pan się pan dogadamy jakoś.
I życie jeszcze.
Panie.
Na stare lata.
Panie, weź pan coś.
No co będę brał?
Ta weź pan, kurwa, jak siano mam.
No co mi kurwa pan siano obchodzi jakieś stare?
Dobra, ale ile?
No co teraz to z panem teraz robię kurwa? Ile będzie teraz jadł?
Ile?
1000 zł i mi nie ma i nic nie gadam w tym. I papiery panu nie zabrudzę.
Dobra, chodź pan do domu.
Tą robotą.
Kurwa, czekaj pan, poczekaj jeszcze tutaj. 1000 zł to w sumie za 500 zł chyba zgrabiarkę sobie kupił.
A, jak chcesz panu, mogę do sądu sprowadzić, że pan ukradł zgrabiarkę i a tak bym tam pan dałby 1000 zł i nic nie by było.
Dobra, a ja bym teraz...
Powiedziałbym tak. Na komendzie, słuchaj panie, na komendzie bym powiedział, że takiego nie znalazłem i szukamy dalej.
Dobra, ale gdybym teraz odwiózł zgrabiarkę, to też bym miał do sądu, nie?
Że jak?
Jakbym teraz odwiózł zgrabiarkę do tego, do sądu, to też bym dostał do sądu?
Nie. Wtedy pan, ten Grzesiek by pojechał do sądu, zgłosił, że pan od przewracarki by nic nie było.
Zgłosił. No to ja pojadę oddać.
To wolisz oddać?
No, bo wtedy nie będę miał srandy.
Chyba że pan wykupił od niego normalnie. Wtedy nic nie będzie. Od razu za pieniądze.
A ile? A ile ona kosztowała?
On mówił, że tam coś pół 300 zł. To jak pan kurwa na 300...
Panie, to ja kupię od niego, tobie nie dam złodzieju, oszuście.
No to jak? Oszuście tak do mnie do czarna gadasz?
Pieprzony oszuście.
To kurwa oszusty.
Proszę stąd.
To pan chyba oszustem jest, jak kurwa pan za 300 zł kurwa ukradł przewracarkę?
Akurat proszę się wylegitymować.
Jak pan Staszek, co ty, pan Staszka nie znasz z okolicy?
Nie za kurwa pastaszka, pan kurwa wypierdala tam do Indora.
Kurwa. Ja tu słuchaj panie, ja tu chyba już trzeci raz u pana jestem. A pan daje rozróbę robi.
Ta, pan chyba rozróbę narobi, kurwa. Przebrałeś się, myślisz, że kurwa jakiś koszulę ubrałeś. Policjanta myślisz, że jesteś na służbie?
Na służbie, no, na służbie jestem, kurwa.
No to no, proszę się wylegitymować.
Przyjechałem Mertesem. No to przedstawiłem się.
Jak?
Staszek Dolny.
Jaki? Dolny?
Staszek Dolny. Nie znasz kurwa Staszka Dolnego, a pana kurwa widziałem, że pan jechał 30 kurwa jechał pruty.
A co on do... Nie, nie... Przestań pan gadać takie durnoty, pan musi mi najpierw złapać na gorącą czynkę, że ja kurwa jakąś zgrabiarkę ukradłem, bo tak naprawdę ta zgrabiarka jest moja. Tylko ja tutaj znalazłem, a ty mnie tu nie dyryguj.
Dobra, nie będziemy dyskutować, przyjadę po siłki następny dzień, no i pana dopiero.
I proszę... Proszę! Dobra, proszę wyjeżdżać, proszę mi stąd wyjeżdżać, już! Już! Kurwa. Proszę stąd. Bo czasu nie ma.
Będzie kurwa dyskutował.
Przyjedzie mi tutaj miastowy, będzie mi dyrygował, ja się dorobiłem na zgrabiarkę, proszę mi stąd wyjechać już.
Gówniarz kurwa. Gówniarz będzie podskakiwał kurwa.
Już, proszę mi wyjeżdżać stąd.
No, posrany.
Proszę mi wyjechać stąd natychmiast. Dobra, raz, kurwa.
Za te buty też się pana wezmę, bo to zarejestrowane nic nie jest.
Dobra! Dobra, panie, pan nie dyryguje, pan jedzie. Pan tam do Indora.
Przyjedziemy następny raz, to pana kurwa tego zamkniemy.
Dobra, tam kurwa, tam do Indora pan jedzie.
No. I co kurwa kombinezon ubierz.
Siema! Dobra widzowie, no taka akcja jak widzieliście sami na odcinku, no co ja wam powiem. No policja przyjedzie tutaj chyba tajne służby, nie wiem, CBS czy kurwa FBI zajedzie na gospodarkę jutro. No zajedzie to na gospodarkę, bo jak widzicie, no zajadą taką chyba większą gabaryną, więcej ludzi chyba zajadą. Posiłki chyba tutaj będą wezwane na nasze gospodarstwo widzowie, także no gruba akcja będzie chyba się szykować, chyba że odpuszczą. No bo zajechali po tego, po zgrabiarkę, sami widzieliście, no jakoś mu się udało to znaleźć panu policjantowi.
No i wiecie, trzeba się widzowie przyznać, że to moja, że to grabiarka jedną ukradnięta, nie? No a w sumie niech im będzie, nie? To wiecie, ja się jakoś na to przygotuję. Chyba że widzowie do tego czasu weźmie się ją wymaluje. Wymaluje się może tutaj elegancko sprayem. Wyczyści, może wiecie, że to nie będzie ta sama zgrabiarka, nie? No coś się widzowie ogarnie, nie? No ale dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście podobało, zostawcie tutaj łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Ten kto ogląda odcinki, live'y, nie subskrybuje kanału, no to zostaw subika. Napisz tutaj komentarz, hashtag przystanek, oczywiście przypnę serduszko. Bo tam widzę dalej gdzieś tam coś tam sobie jeżdża, tym policja. Także trzymajcie się do kolejnego materiału i siema.